Gabinet-salon masażu relaksacyjnego w Bielsku-Białej Tipa Gabinet Kamyczek. Masaże relaksacyjne w gabinecie masażu Kamyczek. Odprężenie i rozluźnienie mięśni potrzebne jest każdemu z nas, zwłaszcza pod koniec tygodnia. Spięte mięśnie potrafią być bardzo dokuczliwe. Problemy z zasypianiem, bóle głowy, barków, pleców to tylko niektóre problemy wynikające ze zbyt wysokiego napięcia. Masaż relaksacyjny niweluje napięcie mięśniowe, wspomaga regenerację organizmu, a każda osoba poddająca się temu zabiegowi doznaje wyjątkowego relaksu i ukojenia. Może on stanowić również wspaniały prezent urodzinowy czy na wieczór panieński. Zapraszamy do naszego gabinetu odnowy biologicznej Kamyczek na masaże relaksacyjne. Sprawdź, jak przyjemne może być odzyskiwanie sił po ciężkim dniu. Cennik naszych usług dostępny jest tutaj. Zarezerwuj zabieg. Zadzwoń teraz 505 590 461. Napisz e-mail. Lub skontaktujemy się z Tobą. Mniejsze div.